Witajcie! Przywitaj się, nowy gościu.
Witam, z tej strony Kapi 2001.
Tak, 2001, Kapi, witam, zawitał do nas w serii w Minecrafcie. Tym razem to jednak nie jest Minecraft Better Than Adventure, tylko zupełnie nowy Minecraft. To jest Minecraft ReIndev, czyli alternatywna wersja Indeva normalnie. Mam dzisiaj...
Zgadza się.
O kurde, co mnie bijesz ty kurde, kutasie?
No to ty mnie bijesz, panie.
To ty mnie kurde bijesz!
Ty mnie bijesz.
Kurde!
Dobra. Nie, bo ser, no ty, kiedy go
O! O! Ale fajnie! O, patrzcie, jak fajnie, lewituje normalnie.
respawn.
Normalnie lewitował.
Zaraz ten. No, o, myślałem już, że mnie na szkolnym 17 tepnie, ale całe szczęście nie.
No, jednak nie wyszło tak jak trzeba.
Tak, gówno prawda.
Miałem wyjaśnić pewną kwestię, to jest jakby alternatywna wersja Indeva, czyli jakby posło ten Minecraft w innym kierunku, gdyby jakby na tej modyfikacji, jak gdyby ta wersja posła w innym kierunku. No kurde, nie wiem jak to powiedzieć.
No, zrozumieją coś tam.
No. Chyba, no. Bardziej chodzi o to, że tutaj mamy dużo rzeczy nowych, nawet z nowej wersji. No, kurczaczek.
No.
O, jajka dostałem, patrz.
Już patrzę.
<laughs> No. Chodźmy, piesmy świnie, potrzeba nam do tego. Do... O kurde, patrzcie! Nowa zjawisko paranormalne. Mamy krowę, kurde, z kwiatkami. <laughs> Zobaczcie sobie, widzowie, to normalnie, patrzcie.
No.
O! Nową rzecz mamy, widzowie, kurde, krowa.
No, krowa z kwiatkami.
Krowa z kwiatkami. No co ją rzucasz, Kapi?
Sorki.
Co ją... No i co mnie rzucasz też, ty, kurde?
Co?
Jeśli jeszcze raz mi walniesz, to ci przypieprzę.
Chciałbyś. Dobra.
Dobra, dom trzeba zbudować.
O. No, o.
Dom trzeba zbudować. Gdzie go zbudujemy?
No nie wiem, gdzieś na dole.
Chodź, tam zbudujemy. Tam, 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 chodź. Tam, tam zbudujemy dom.
Ale czemu? Można pod ziemię. O, mamy tu mnóstwo ziemi, to ziemiankę zbudujemy.
Nie, ja chcę z drewna dom zbudować. O, melon.
Dobra.
Normalnie mamy nową, kolejną rzecz. O kurde, ale teraz się ten.
Dobra, dobra, teraz mnie słychać?
Tak, słuchaj, słuchaj. O kurde! <laughs> Nie! No i pies jest zgon, no kurde!
Ojej.
Dosłownie powtórka z Better Than Adventure, kurde.
Hop. No. O, melony.
Czekaj, wczytuje mi się świat! <laughs> Nie! Co tak długo?
<laughs>
No, w końcu.
No.
Idź, zbierz moje rzeczy, które tam mi przypadły. Tak, aby nie było na mnie.
Poczekaj, gdzie one? Aha, a to chyba zjadłem te melony. <laughs>
No super. <laughs> Fajnie.
No, no. O! Tutaj jakieś krzaczki chyba z jagodami znalazłem.
O, ciekawie. Tutaj mamy sobie jakieś fajne krzacki, tutaj mamy sobie drzewa, tutaj mamy sobie kwiatki i róże rozmaite. Tutaj mamy se kurde prawie ksys. <laughs> O, i wilc. Wilca znalazłem.
O.
<clears throat> Wilca. Mam se wilca. O kurde, co to jest? Będę musiał to <clears throat> zaraz sprawdzić. O, co to za drzewko? Ej! Gdzie ty, Kapi, jesteś? Zgubiłem cię! A, tam jesteś!
No nie.
Chodź tutaj do mnie!
O, dobra.
<clears throat> Chodź do mnie! Ty, Kapi, idź może zrób sobie, zetnij jakieś drzewo i zrób może tego, kilof.
No, no spoko, spoko.
A ja zacznę już budować domek. Nasz ukochany dom.
Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hem wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Tak. Tak, tak. To pamiętam to, kurde, słynną piosenkę normalnie. O kurde, noc. Będzie niedobrze.
No.
Bardzo niedobrze.
No.
Jak zaraz się gdzieś nie ukryjemy.
No. Dobra, szybko owca.
Dobra. Robię plan awaryjny. Robię tutaj lepiankę na razie. W tym miejscu. Robię plan awaryjny.
Gdzie jestem?
Spokojnie, widzowie. Zaraz się rozkręci. To przecież nie będzie. To przecież...
Ja trochę zebrałem tutaj wełny.
O, dobra, chodź, tutaj robimy lepiankę. No. O kurde, co żeś zrobił? Dobra.
Nie wiem. Dobra. Dobra, robię drewno, karła kawka.
Karwa kawka, no.
No jak Badura mówił w kiepskich.
Wiem, słynny Badura, kurde, z kiepskich.
Dobra, mamy sobie bunkier mały.
Dobra.
Mamy sobie mały bunkier.
No, jedno łóżko.
O, drewno ma trochę inną drewno ma trochę inną teksturę, jak widać.
I drugie łóżko.
U mnie.
No. O, dobra, zrobiłem łóżka. Także trzymaj.
No to dobra, chodźmy spać. Ja idę spać, ty też chodź spać.
No ja też, dobra. Pijmy, jak już będzie dzionek. O kurwa, coś mi gryzie.
A, <laughs> nie!
Ojej, ale się
Pajęc, pajęc, kurde, pajęc, kurde.
Wejdź trochę.
O kurde, tutaj jest już...
Dobra. Myślałem, że zejdę na zawał.
<laughs> Ale żeś się przestraszył, zesrałeś się w fotki.
Zesrałem się.
No ja pierdolę.
Kurde, zombiak teraz. No, dobra, chodźmy spać. Co dalej.
Już się boję. No ja pierdolę.
I znowu cię to ktoś dorwał, a mnie nikt nie dorywa. <laughs> Nie ma sensu.
No, masz jakieś żarełko?
Jakieś zarełko. Nie, nie mam zarełka.
Kurde.
Kurde, no. Dobra, idę na misję samobójcą. Uważaj, chcesz iść ze mną? Czy zostajesz, tchórzys?
No, dobra, idę. O kurwa.
O, proszę, creeper, creeper. Creeper.
O nie! Wybuch granatem ostatecznego rozpierdolu.
Tak, granat ostatecznego rozpierdolu. <laughs> I zginąłeś znowu. Znowu zginąłeś. Kurde nie, zaraz ja też zginę. Super, super zaczynamy, kurde. <laughs> Super, super idzie.
No zajebiście.
Wągiel, szybko, wągiel kop.
Nie wiem, gdzie iść. Ojej, wszędzie potwory, szybko dzionek, jak już będzie dzionek.
A ja se kopię.
Dobra.
Nie ma tak łatwo.
Wypierdzielaj to ja.
Tak było właśnie w Alfie na wieki wieków amen, że było łóżko, nie dało się iść spać, kiedy było ciemno, bo wtedy nas budziły potwory w nocy, bo się pojawiały.
Wypierdzielać.
Wypierdzielać! <laughs> Znowu!
Wypierdzielać. No. Ja pewnie nie będę ginąć często, bo w Minecrafta to rzadko gram.
No, w tej serii to nie ja jestem od gnięcia, tylko Kapi tym razem. <laughs> Mamy cię różnicę, teraz to ja jestem wyższy stopień dowodzenia.
No. Ale za to też jestem od trollowania.
<laughs>
Kurde.
Kurde mele, tak? Kurde mele.
Nawet nie wiem, kurczę, nawet nie wiem, gdzie iść teraz.
O kurde! Sielet, spierdalaj, sielet!
Kurde, nie mogę cię nigdzie znaleźć.
No bo ja jestem w podziemi, kopię węgiel, węgiel. Kopię węgiel, żeby było. Chcę węgiel.
No. Dobra, ja idę do wody.
Idź tam, idź do tej... Co, utopić się idziesz?
Nie, pływam na wodzie.
Aha, to fajnie. Będziesz se pływał, pływał i pływał. No szkielet, no zostaw mnie szkielet, kurde! Szkielet, szkielet, tylko nie szkielet.
O, gonią mnie na wodzie dwa creepery, zielone ogóry i szkielet.
O, fajnie, <laughs> fajnie. Ej, płytę mógłbyś zdobyć w sumie, <laughs> gdybyś się postarał.
A, no w sumie.
Dobra. Uwaga, wyskakuję. Kurde! Nie, szkielet, szkielet, nie, nie, nie! Szybko spierdalajcie! Wszyscy spierdalać!
Surprise, motherfucker.
Kurde, nie! Jaki zamski widzowie, szybko! Do bunkra! O! Bezpieczny jestem! Mam pochodnie! Kapi!
No, pływam.
Mam pochodnie!
O, to zajebiście.
No, kurde!
No, a ja se cały czas pływam po wodzie, nie wiem w którą stronę.
Kurde!
Może spotkam jakąś galerię i będę pływać.
Nie pójdę spać, bo muszę czekać na ciebie, a pójdę sobie spać. Chyba że nie.
Kurde.
Nie, muszę czekać na ciebie.
O, tylko no nie wiem, gdzie cię znaleźć.
Dobra, powiem ci na koordynatach, jaki jestem. Jestem na X109, na Y jestem 72, a na Z 82 też. Dojdź na te koordynaty, to mnie znajdziesz.
Kurde. Poczekaj, bo szukam. Zaraz. Gdzie to pokazywało te koordynaty?
F3, F3, F3! No, ale przynajmniej podstawowe rzeczy już mam. Mam crafting, skrzynkę i piecyk, i łóżko, i wszystko. <laughs> O kurde, nie! Klip, ja pierdzielę! Jak mnie kurde zaskoczył! Kurde, nie!
To chyba cię widzę, dobra.
Chodź szybko! Szybko! Uważaj na creepery! Przed domem są creepery! Uważaj! Creepery są przed domem! Uważaj! No mówiłem, uważaj! Kurde! Idioto tępy, nie! Mówiłem, uważaj! Mówiłem tobie, uważaj, a ty kurde nie słuchasz!
Sorry, chciałem je odstraszyć.
Mówiłem właśnie przed... Chciałem powiedzieć, że właził przez dach, ale spóźniłem się.
No.
Ja pierdzielę, <laughs> kurde! <laughs> Mówiłem tobie! Chodź przez dach właź i zamuruj szybko.
Wiem, wiem. Jestem ślamazara.
Tak, jesteś kurde ciota, <laughs> tylko tyle ci powiem.
Kurde.
Ciota jesteś.
Ale chyba wiesz już w którą miejsce.
Co?
Wiesz już chyba w którą miejsce pójść, co nie?
O, przypomnij mi jeszcze raz te koordynaty.
Kurde, 110, Y72, a Z82 to jest. I wejdź przez dach. Wejdź górą. Ja zamuruję szybko górę i wejdźmy. No wiesz, tak żeby było szybciej. Ojejku.
O, dzień się robi.
O, no to zajebiście. Za późno dołączyłeś tutaj. <laughs> Ale przynajmniej...
<laughs>
Ale chodź! Mimo wszystko.
Dobra, idę, idę. A wy szkielet, a wy potwory płońcie, płońcie na stosach, jak w Salem.
A. No, już prawie. Kurde, sielet. Sielet, ty. Kurde, nie mogę cię trafić w ogóle. O, chodź, bliżej. Chodź, w ogóle ten sielet, jak widzieliśmy, ma kołcan w ogóle. To ciekawe, ciekawi mnie ten sielet. <laughs> Aha, okej.
No i creeper.
Okej, fajnie, fajnie.
No. No i creeper mnie wysadził granatem ostatecznego rozpierdolu sobie.
Ostatecznego rozpierdolu.
Granat ostatecznego rozpierdolu, kurde, creeper, spierdalaj. Creeper, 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 ze wszystkich stron creepery, no. No kurde, zostawcie mnie, creeper, ogórki jedne. A nie, tylko nie.
No ciebie creepery, a mnie zombiaki i szkielety.
Też. O, w ogóle ten, ale już spokojnie się palą zombiaki, to już nic ten, w ogóle niebieskie strzały, pełno niebieskich strzał. Kurde, creepery, nie, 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 proszę, proszę, nie, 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 o, spierdalać, spierdalać, no nie, no, kurde.
No. No, jedynie creepery nie płoną.
Ja pierdzielę, tylko dwa serduszka mi zostały, no nie.
Dobra. O, znalazłem znowu tą krowę z kwiatkami.
Dobra, dołącz do mnie, mamy chatę zbudować, mamy misję do wykonania, kurde, krowa, spadaj do grobu.
Kurde.
Do grobu, krowa, idź.
Dobra. O, mam, widzę cię.
O, dobra, chodź. Idź, idź, rąbaj drewno. A ja będę ten, a ja będę tutaj coś innego jeszcze robił.
Dobra.
No. Świetnie.
Może by jednak w sumie wybudować ziemiankę?
Kurde. Nie, dawaj dom.
W końcu ziemi jest na tyle pod dostatku. Byłoby fajnie tak.
Ziemianka to dla prostaków, kurde. My jesteśmy profesjonaliści, my budujemy, kurde, zaawansowane wille z basenem.
Dobra.
My normalnie budujemy willę z basenem. Owca, czego ty chcesz?
O, owca!
Spadaj. Owca, spierdalaj! Jak to było, kurde, w jednym odcinku BTA.
Tak.
Ale tutaj muszę przyznać, ziemi jest, kurde, ma w chuj normalnie tej ziemi jest.
No, dobra. Trochę pożywionka zdobędę może.
No, idź zdobyć trochę drewna, trochę tego i będziemy robić domek.
Kurde.